Nazywam się Jan Bytnar. Urodziłem się w 1921 roku. Mam talent kucharski i zawsze gotowałem dla buków. Dobrze mówię po niemiecku i interesuję się książkami. W czasie wojny ukończyłem szkołę techniczną. To, co robiłem dla buków, sprawiało mi przyjemność. Razem z Alkiem, moim przyjacielem, ściągaliśmy flagi. Ze skromnego chłopca stałem się zdecydowanym mężczyzną.
Nazywam się Tadeusz Zawadzki, pseudonim Zośka. Urodziłem się w 1921 roku. W czasach młodości byłem bardzo nieśmiały i przywiązany do swojej matki. Mam wiele zainteresowań i w każdej dziedzinie odnoszę sukcesy. Ha, zdolniak ze mnie. Po dzisiejszy dzień jestem uparty. Moim najlepszym przyjacielem jest Rudy. Mamy wiele wspólnych zainteresowań. Jestem dumny, że mogłem prowadzić drużynę i spełniać przy tym swoje ambicje.
Nazywam się Aleksy Dawidowski. Urodziłem się 3 listopada 1920 roku. Skończyłem gimnazjum imienia Stefana Batorego. Mieszkałem na Żoliborzu razem z rodzicami i siostrą Marią. Uwielbiam chodzić do kina i podróżować po szlakach górskich. Kiedyś byłem najlepszym narciarzem, teraz mam narzeczoną Basię. Nauczyłem się w Bukach panowania nad sobą, teraz wiem, że odwaga czyni prawdziwym mężczyzną.
O czym marzycie? O szczęściu? O miłości? To zupełnie jak ja. Jak my. Mieliśmy plany, pomysły. Mieliśmy przyjaciół, dziewczyny.
Aufstehen, junger Mann.
A gdy przyszli nam to wszystko odebrać, powiedzieliśmy nie.
Zaczyna się szkolenie.
Wiecie, co to oznacza. Czekał na ciebie. Był strach, był ból, ale silniejszy był bunt. Wiedzieliśmy, że cena będzie wysoka, ale gotowi byliśmy ją zapłacić. To dajcie nam więcej broni. Nie chcieliśmy tylko przeżyć, chcieliśmy żyć.
Chcecie sobie postrzelać?
Katują Rudego, to musi być dzisiaj.
A?
Ile trafień? Wszystkie trzy.
I żadnych wahań. Jasne.
O ciebie się boję.
Zostaw to! To zawsze będziemy wyglądać!
Żyliśmy. Byliśmy jak kamienie rzucane na szaniec.
Nie wiem, co tam jeszcze gadał. Co? No!
To stawić jako męski głos tak bardziej. W programie to być.
Znalazł się.
Siema, nazywam się <laughs> Tadeusz.
Nie zesrę.
Co nie zmieści?
No nie zmieści się, no przysięgam ci.
Ej, macie nożyczki? A weź tutaj tak o.
To nie?
No.
No jasne.
Do takiego.
I weź to rozgryź buzię, tak weź do buzi. Tutaj tak nie. Tak, tak. Naprawdę.
To się wody boi.
Tak, boję się.
Nauczyłem się w Bukach panowania nad sobą. Teraz... Cześć.